Witam w poniedziałek rano. Wybrałem się już właśnie na Auto Spa Fordem Mondeo, który przyjechał w sobotę. Trzeba mu tutaj zrobić mały detailing. Generalnie auto jest całe w fabrycznym lakierze, żaden element powtórnie nie był lakierowany. No i jakieś swoje mankamenty, wiadomo, przez te trzynaście lat musiał mieć. To też widzieliście na zdjęciach z załadunku. Tu jest taka rysa, spróbujemy ją wypełnić, przepolerować, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tu mamy zaprawkę do zrobienia na zderzaku. Znaczek już jest zamówiony i najbardziej szpetny w tym samochodzie jest tylny zderzak. Zobaczymy, tu jest chyba jakiś brud, tu jest ryska, tu jest też ryska. No generalnie cały ten tylny zderzak ee, no to jest taki najbrzydszy w tym całym samochodzie. I zobaczymy, co uda się zrobić poprzez detailing, polerkę, zaprawki. Tutaj o te różne rzeczy się nie martwię. Jakieś tam ryski drobne. Tutaj gdzieś widziałem takie coś do przepolerowania lekkie, ale tu nie, o, tutaj jest coś takiego. Także takie coś to polerka. Najbardziej zastanawiający z tego wszystkiego jest ten tylny zderzak. Po prostu ja też nie chcę blokować samochodu na długi okres oczekiwania u lakiernika. Też mam samochody z innymi uszkodzeniami ważniejszymi, poważniejszymi do, do zrobienia. Muszę zrobić te dwa elementy w Fremoncie. Mus, mus, dzisiaj albo jutro jeszcze przyjedzie ta Kuga z wgniecioną klapą, Exeo. No także tutaj nie będę tego samochodu blokował, nie wiem, na miesiąc czy na ileś przez zderzak. Gdyby to po prostu no, nie wyszło e, z tym samochodem ładnie, z tym tylnym zderzakiem, no to będę musiał komuś po prostu e, zejść na lakierowanie. Ogólnie auto jest całe w oryginalnym lakierze. Na lorze jechał na dole pod takim Citroenem, także też e, samochód jest cały no, w oleju silnikowym z innego samochodu.
Także dojeżdżam już na Auto Spa, no i podejrzewam środa, czwartek e, samochód będzie gotowy. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie.